Nagrywa się? Nagrywa. No to witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Kostek. Jest ze mną Danman.
Manko?
I D J Ham.
Siemanko.
I jest to mapka, którą nagrywali Delty wraz z Pingwinem, czyli Chicken Magnets. Yy, nazwa pochodzi od tych wędek, bo tutaj się klika, le leci wędka oczywiście. No i co, klikajcie.
Ej no o!
Jestem żółty.
Jestem czerwonym, jestem czerwony!
Zielony. Kurde, czerwony zawsze wygrywa.
E, mapka jest cała, bo wczoraj to nagrywaliśmy i była popsuta.
A.
No bo taki jeden nasz koleżka postanowił rozwalić połowę mapki. Dobra, jedziemy. Tym, tym, kto wygra.
Ja.
Cicho.
<laughs>
Na pewno ja.
Chciałabyś. Bo tam w ogóle są jaja kurczaków.
O, w dupę jadę w pointy, mam włączone. Leci. Chodź tu. Nie, frajerze. Zostawcie moją kurę. Gimbusy jedne. O, dzięki.
<laughs> Ty jesteś gimbusem.
Chyba mam punkt.
Jedyny tutaj.
Hubertulus do mnie.
Weź, nie mów mi o nim.
Nie, nie, nie. Ej, to niebieski dostał punkt.
<laughs> No.
To za noob. Ej, ile ja mam punktów?
Dwa. A ja?
Ty, trz-, ty trzy, ham zero, <laughs> a niebieski jest lepszy od hama. Lol.
Jeszcze niebieski wygra, zobaczycie.
No, jedziemy, jedziemy. <laughs> Dobra, kolejny.
Nie, czerwony ma tam fajniejsze miejsce. No, nie.
Jakaś różnica?
Jest, mam kolejny.
Mój.
No, chodź tu, frajerze!
Dawajcie.
Ej, ktoś rybę złowił.
<laughs> Rybę złowiłeś.
Ja jestem połowie ryby.
<laughs>
<laughs> O ty mi kurczaka!
Wędka mi trzasnęła.
Weźcie, kurde, dobra, zmienię wędkę, bo tu mam już spławik popsułem, wiesz. Tak specjalnie.
Ha, mam, mam rybę.
<laughs>
Do ciebie ryby wpadają. E, to też się liczy jako punkty. <laughs>
Zostaw moje kurczaki! One już są u mnie, to są moje. Nie tu, frajerze. Ej, już wygrałeś?
Grałem.
Ej, co ci... Ty, ty tam coś wrzucałeś, że wygrałeś, że tak szybko?
Nie.
Bo ja patrzyłem, że do ciebie w...
Tak każdy do mnie wpadał.
No ja właśnie nie widziałem żadnego, co do ciebie wpadł. Ej, dobra, spamuję wędkami. Dobra, czyli niestety pierwszą rundę wygrał Danman.
Jest.
A właśnie, poz-, pozdrowienia. Yy, pozdrawiam Bartka z mojej klasy, drugiego Bartka, też serdecznie pozdrawiam, i Grześka. Tak.
No ten se rzuca tam wędki. I punkt ma już.
To serio? Poka?
Dobra, jedziemy. Ej no!
Jak wygrasz, to to nieuczciwie wygrałeś.
No, ty, ty nie masz tego punktu.
Ej.
Co ej, co ej.
Jak se rzuciłeś wędkę do... No nie rzucaj tymi wędkami.
Ale one tam utknęły!
O, chyba mam punkt.
Tak będą tam leżeć ciągle.
Dobra, to ty nie masz tego jednego punktu.
Nie, no mam. Mam.
Cicho. Yy, dobra, round two. W dupę za wysoko rzuciłem. Zostaw tego kurczaka, tego tam... Nie, już nie. Masz jeden punkt, nie dwa. Jak wygrasz, to nie wygrasz. Zostawcie mojego kurczaka.
Wygram! Ja z połowie ryby.
<laughs> Ej, Dan, widziałem. <laughs> Ale fejluję, patrzcie, jakie fejle lecą.
<laughs> Lol.
<laughs> Nic nie możesz trafić. Tak, jeszcze pospamuj. Ja to wygram w uczciwy sposób. <laughs>
Ile mam?
<laughs> Nie!
Jest!
Jaki głupi kurczak.
Wpadł specjalnie do mnie.
A ja z połowie ryby.
Ej, no ten frajer ma już trzy punkty, a żadnego kurczaka nie złapał.
To.
No ty!
Ja złapałem jednego.
To jednego, ale no to masz jeden, nie trzy.
Dan, wrzucaj, Kostek wygra.
Ej, ile mam punktów?
Ej, a ile wędek tam moich leży?
<laughs> Ile mam wędek?
Ej, no dobra, normalnie. Mam już kolejny punkt. Czyli kolejny kurczak na obiad. Kolejny. Idzie mi jak Deltiemu w pierwszej rundzie. O, ja chyba ten filmik wstawię jako odpowiedź wideo. Yy, jeśli to Delti i Pingwin obejrzycie, to pozdrawiam. Wątpię, ale byłoby miło. Bym się ucieszył. Ej, no kurde, no lamuchy, grajcie normalnie. Się wędki wam skończą w końcu. O, jaka masakra! Ja, ej, ja jednemu kurczakowi ciągle wrzucam to w dupę, się, on się nie krwawi w ogóle.
Jest, wygrałem!
Nie, dobra, czyli drugą rundę wygrał Kostek. Yy, ja wygrałem.
Nie, nikt nie wygrał.
A! Źle poszedłem.
Dobra. Druga runda za nami i wygrałem ja walkowerem, bo oni się bawili. Dobra, ostatnia runda. Albo przedostatnia, tak na serio, dobra? O, dobra.
Dobra, jestem zielony, o tu gdzie nie ma wędek akurat.
O, ja żółty. Kto był żółty, bo to jest strasznie dużo wędek.
<laughs> To ja byłem. Ja wygrałem.
O lol.
O, w dupę. Dobra, jest po zero. Jedziemy. Trzy, dwa, jeden. Zaczynamy. Tym, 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 tym. Ma mam kurczaka!
No nie.
Ej, za jaja cię złapałem, ale to szczegół.
<laughs>
Bo Dan współczuję. <laughs> Ej, Ham, ja ciebie nie złapałem, czemu wydałeś taki dźwięk?
Nie, bo widziałem.
<laughs>
Dawać te kurczaki. Dobra, to jest jeden jeden. jeden, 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 zero. A niebieski to też ma zero. Ale nie, trzeba przyznać, niebieskiemu, tutaj co teraz jest niebieski, nie? Poszło lepiej niż Hamowi w drugiej rundzie.
Co? No tak, bo ja mu wrzuciłem tego punkta.
Jest! Dan, wyjąłem ci kurcz...
No wyciągnąłeś mi kurczaka z tego już.
<laughs> Już drugiego. W tej rundzie drugiego. Nie, za daleko.
Rybę złowiłem!
<laughs>
<laughs> No widzę, jak tam leży.
Ja pitole rybę złowić.
No zostaw mojego kurczaka, no. Walony.
Zostawcie go, kurde!
<laughs> Zatłukę go. No nie.
Nie! Lol, Dan, ty cituchu mały! <laughs> A Ham znowu wrzuca wędki.
<laughs> No hamogar.
<laughs> No nie, bo i tak nie złowię. Ja wolę, ja, ja jestem fajny i złowię rybę.
To miało być poważne.
To się liczy jako punkt.
Nie jesteś fajny.
Ty też.
Obraziłeś mnie. No Dan, cituchu jeden!
A właśnie, nie powiedziałeś, że dzięki mnie masz setnego widza.
No właśnie, mam stu czterech widzów. Bardzo wszystkim dziękuję.
stu pięciu. Bo ci załatwiłem e, czterech.
Czyli stu czterech.
Stu pięciu.
Już stu pięciu?
No. Bo jeszcze drugie konto zrobiłem.
Ja nawet nie wiem. Aha, no to super, fajnie wiedzieć. Ale nie, tak czy siak bardzo dziękuję. Jak wi- jak wyleciał.
No, <laughs> jak ja.
Ej, Dan, ty jeszcze jeden kurczak i wygrasz, a ja?
A ty jeszcze cztery.
No kurde, ty wszystko zgarniałeś, frajerze. No nie, za
A ty
A ja ile?
wcześnie.
to mi kradniesz, kurczaki.
A ja ile mam?
Nie, Dan, oddaj go. <laughs>
A ile ja mam?
Nie, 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 nie mogę. Kurde, Dan to wygrał.
Cztery.
Ty masz cztery.
I dwa zdobyłem teraz.
Nie!
Jest!
Weź. Dan cheater.
Ja! Gin, Kostek!
Naklepię cię wędką. Ale mam lagi. Du, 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 du.
No Hubertulus do mnie dzwoni!
Zostaw go. Ej, kogo konfa?
Pieprza. E, Dana.
<laughs> Coś go naklepał. Dan, dodaj Hubertulusa. Zobaczymy, jaka będzie jego reakcja.
Nie mam go w znajomych.
Mogę go dodać.
No to... No to zadzwoń i ten, ty go dodaj.
Dobra.
Ja, ale będą jaja.
Dobra, ci go go wywal, nie? Ej, kto mnie zabił?
Teraz się kapnąłeś? O, proszę bardzo, tutaj mechanizmy tej mapki. No, ja, pitol, ja nie wiem, jak ktoś do mechanizmów używa, nawet nie wiem, jak to się nazywa. Hopperów, no właśnie. Nie wiem, nie wiem, je...
To?
nie wiem, jaki to ma sens. Czemu tu są akurat hoppery?
O, Hubert jest w konfie!
Cześć, Kostek.
Siema Neiro, przywitaj widzów, bo ja właśnie nagrywam.
A, dzień dobry.
A, a ze mną się nie powitał.
To wiesz, że y, to em, ten... Bo to mi spamiłeś, w końcu do ciebie zadzwonili.
Tak. O, ktoś tutaj diaksowy mieczyk wyrzucił.
Dan, sprawdźmy tego buga! Czy jest tak samo tutaj?
Ja już... Ja już się odlamiłem.
Mhm, ale wiesz, że z nami nie będziesz nagrywał.
Czy, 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 czy. Ale to się nagrywa, dobra. Eee, to co, jeszcze jedną rundkę szybko, czy już nie?
Nie.
Dobra, to już zobaczymy, czy dam tutaj...
Czekaj, pozbieram te...
Nie, to tylko na serwie.
No, na takim jednym serwerze, y, stojąc na kamieniu kresu, klikasz shift, trzymasz i się tak wydupca do góry, jak nie wiadomo co.
Tancy.
No dobra, to to by było na tyle. Jeśli się podobało i może chcecie jeszcze filmik z tej y, mapki, y, mapki zar y, zaraz podam nazwę.
Grałem! Kurde, Yellow wygrał! Ja chciałem wygrać.
Chicken Magnets. Chicken Nuggets, jak w K F C.
Nuggets.
<laughs> Nuggetsy lubię.
Wczoraj jadłem nuggets.
Kto lubi nuggetsy, łapka w górę. Dobra, dzięki za oglądanie, trzymajcie się bardzo serdecznie, na razie pozdrawiam. Yy, przypominam, przypominam, że
Czekaj jeszcze, jeszcze. Y.
Czekaj!
pozdrawiam, yy, przy, pozdrawiam dwóch, trzech kolegów z mojej klasy, Bartek, Bartek i Grzesiek.
Wygrałem!
Dzięki za oglądanie. O!
Ej, co za cheat!
Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie.
Nara. Wy tylko chodzicie, to ja, ja tu sprintuję jeszcze do tego.
Jak to wygląda?
Ej, dobra, ja to...
Na...
Ej, ja, ja to nagrywam. Patrzcie, tutaj y, Dan nam dał takie, takie super coś, że biegamy po prostu jak, jak coś nie wiem co. Y, Usain Bolt y, razy sto. Y, jeszcze sobie Quake Pro włączyliśmy i to wszystko tak wygląda.
Ej, da...
Chodź, Kost.
I teraz jeszcze dał Jump Boosta. Wiu!
Ej, Dan, Dan, daj mi ten... Y, y, speeda. Na zawsze.
Nie da się na to.
O w dupę, jak to wygląda. Dobra, no i to by było na tyle, tak tylko to chciałem pokazać. Dzięki, na razie.